I to od generał LÓD. Tak, dwóch zdjęć, oko no podziałało to, no oko to jeszcze potwierdzam, bo to nie ten, czy podziała tak ten Duch Święty swoje jakiegoś swoje święcone rotyce, to może zgodności nie do jakichś spraw, do których to świadów nie jakichś tych powiedział takie te niezgodności do drzewa, do życia, tylko świętości, nie? Że w drzewu, że w tym zgodności do swoich interesów wobec kosmosu wierności, szachmat zapowiadałem, nie? Bo też jest, ja ten, nie tego nie będę tego brać, bo to mi tam się nie płaca na czasy tak wpala. I teraz tak, ukłon zdjęcia dla swoich wszystkich nagrywam. I też nauczyłem dzisiaj wytknąłem, że książaku życzę, żeby egoistnym swoim celem się prowadzi wobec i generał do mnie zdjęcia nawzajem. I to powiedział, że to teraz mi się przypomniał ten, to powiedział świętości, że to dentysty, tarara, sprawdziłem, załatwiłem sprawę, odpowiedziałem, bez kitu jakiś natłoku spraw. Yeah. Dokumentuję sam dla generała dla reszty oddanych, których mam na liście ponad 40, to dziewczynka też fajnie jest tym, to policjantka, jeśli ona nie żyje niestety, to ten, mam nadzieję, że żyje, ale jeżeli faktycznie nie, to niestety, bo nie wrabiałem, to przeczyłem, to wygląda na bieżąco. Bo się dość patrzyłem, że też, że na listę do swojej, mojej bycia córka, potem że świętość, że ona żyje, na szczęście, tylko chciałem sprawdzić jakby świętości, no to już nie skrywa, że jestem i w porządku, nie? Bo ze smutkiem że nie żyje, to tak smutno. Powiedział dobrze i wtedy by było, że na liście, że tak, ale to jako generał że
I nagram to tutaj, nie? Te, jak te sprawdzam modlitwę stron, tak jak te ataki są takie jak wczoraj jechałem bez bluzy, tak aż do głowowe, tak głębokość, tak od czaszki góry ten tyle gdzieś do głębokości. Tak te na przykład, tak, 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 tak. Ja nie pozwalam. I to wtedy te, żeby ta właśnie ta, że mi to. I jak tego tak z tym, to wtedy tak czuję tak, takie te, jak na skórze takie lekko wnicy, takie lekkie, już jest informacja przed, niż takie dogłowowe, nie? I to mi się wdrukowało, żeby wziąć jeszcze drugą może będę musiał, albo za jakiś czas będę musiał, nie? Albo trzy, to zawsze mi naprawdę. Nie polecam, w sensie nie zmuszam, chciałem powiedzieć, a polecam. Chłopak Grześ, a pokażę. Komedyjnie wychodzi spontanicznie fajnie. I polecam, dzisiaj wszystkie polecałem. Na drogach to nie widział Kung Fu Hustle. Kung Fu Hustle. Panie pokażę. O. Teraz ja i voilà. Ja nie.